Jak byli traktowani przez tamtejsze władze, przez PRL-owskie władze?
Proszę pana, traktowani byli tak jak ludzie z marginesu. Często jedyna praca, jaką mogli wykonywać, to praca fizyczna, najniżej płatna. Proszę pana, mój ojciec mówił tak. Mnie proponowano wstąpienie do partii. Powiedziałem, zapiszę się, jeżeli ten, ten, ten i tamten złodziej będzie usunięty. Nigdy więcej do tego tematu nie wracałem.
A proszę powiedzieć, czy pamięć ta, która jest teraz o żołnierzach wyklętych, jest odpowiednia? Czy dobrze o nich pamiętamy, czy
Proszę pana, myśmy na dobrą sprawę nigdy nie zaczęli wspominać, to znaczy dopiero w tej chwili zaczynamy o nich mówić. Oficjalnie, normalnie.
za późno?
Proszę pana, o 40 lat za późno. O 40 lat za późno. Przecież to byli...
Najlepszym przykładem jest historia Roja, która proces postprodukcji przeszła przecież kiedy? W zeszłym roku na pierwszej rocznicy Żołnierzy Wyklętych i pierwszej uroczystości 1 marca było kilka pokazów w Polsce filmu Historia Roja. Wszyscy mieliśmy nadzieję, że we wrześniu zeszłego roku trafi do kin. Do tej pory są siły, które blokują fundusze na dokończenie procesu postprodukcyjnego tego filmu, który jest hołdem dla Żołnierzy Wyklętych.
Tak zerkając na drugą stronę ulicy pod kościół Dominikanów jest sporo ludzi, czyli chyba dobrze, że ludzie...
No, widzimy tutaj wyraźnie, że jest to spora grupa, są poczty sztandarowe. To chyba oznacza bardzo prosto, że jest to bardzo potrzebne święto, które powinno Polaków generalnie łączyć, a nie dzielić.
Dziękuję i
I na stale po prostu powinno wejść do tradycji polskiej.
proszę o przedstawienie się na koniec.
Jerzy Szafer.
Piotr Lągowski to jest Polskie Towarzystwo Miłośników Krzemieńca i Ziemi Krzemienieckiej im. Ireneusza Słowackiego w Poznaniu.
Dziękuję panu bardzo.